Zabrze. Stoi na torze pięćdziesiątym drugim, przy peronie piątym.
Cześć wszystkim, Pączek z tej strony.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej pięćdziesiąt osiem.
Materiał w sumie kręcony na szybko i przy okazji. Za mną w tej chwili stoi Regio z E P zero siedem numer dwa tysiące cztery E P zero siedem P.
Pociąg osobowy Kolei Wielkopolskiej P K N cztery ze stacji Chełmno wjedzie na tor ósmy przy peronie trzecim. Pociąg kończy bieg.
Obejdziemy sobie po składzie.
Pociąg osobowy Kolei Wielkopolskiej P K N trzeci.
Zaraz zobaczycie dlaczego. Póki jeszcze stoi.
Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
A to jest powód, dla którego chcę do niego wejść. Ze względu, że stoi jako osobowy, oczekuję na pasażerów. O, jest problem. Nie można się dostać. Aha. Spróbujemy drugimi drzwiami. O! Udało się. Kochani, moi drodzy, znajdujemy się w tej chwili w wagonie piętrowym produkcji Görlitz, żargonowo zwanym Bohunem. Można sobie zobaczyć. Dobra, to może nie. Takie tapicerowane siedziska, podłokietniczki, suficik, miejsce na bagaż. Więc powiem, zacytuję, zacytuję klasyka z Seksmisji, kiedy Max mówił do Lami: chodźcie, zwiedzimy sobie pięterko. To jest półpięterko, miejsce dla kierownika. Teraz jesteśmy na górze. Czasu nie mamy dużo. Zajmiemy sobie miejsce z góry. O, nie działają? Nie, nie działają. Jest chyba bloknięta. Sprawdzimy sobie za chwilę następną. Tu jest lekko odsunięta. Jest, działa. Patrzcie, to działa. Zasłoniła się elegancko. Chodzi dość topornie.
Okienko. Nie wiem, czy można uchylić. Tak, to jest prawdziwy Bohun na postoju. Nie mam dużo czasu, bo zmierzam za chwilę do domu Artusem. Patrzcie, takie boczne siedzonka. I na półpięterku i dalej mamy już lokomotywę. Skład przyjechał jako Wilczka. Jedzie jako normalny Regio. Wezmę sobie plecak. Pójdziemy dalej. O. Póki jest możliwość, bo chyba po trzynastej będzie jechał. Wchodzimy do kolejnego wagonu. O, ciasno. Bardzo ciasno.
Opalenice, Nowy Dąbrowa.
O, jest blokada. Czyli nie ma możliwości przejścia przez czoło, przez śluzę. Trzeba będzie zejść inaczej.
Pociąg osobowy Kolei Wielkopolskiej P K L dwa do stacji przez stację Poznań Wschód, Swarzędz, Września, Konin, Koło stoi na torze przy peronie drugim A, który jest przedłużeniem peronu drugiego.
Wspaniałość.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej czterdzieści osiem.
Udało się wyjść. Pociąg osobowy Kolei
Pociąg osobowy Kolei Wielkopolskiej P K L dwa do stacji Łuki przez stację Poznań Wschód, Swarzędz, Września, Konin, Koło stoi na torze przy peronie drugim A, który jest przedłużeniem peronu drugiego. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej czterdzieści osiem.
Może nam się uda dostać do pozostałych wagonów.
Uwaga! Na odcinku Konin, Kutno kursuje zastępcza komunikacja autobusowa.
Postaram się zaprezentować na chwilę obecną skład z zewnątrz.
Pociąg T L K Artus do stacji Katowice i Bielsko-Biała Główna przez stację Leszno, Rawicz, Wrocław Główny, Przew, Opole Główne, Gliwice, Zabrze stoi na torze pięćdziesiątym drugim przy peronie piątym.
O, udało się. To był wagon sto sześćdziesiąt jeden A.
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście do stacji Katowice znajdują się na początku i w środku składu pociągu.
Przejdziemy się dalej. Zamknięte.
Wagony dwanaście, jedenaście, dziesięć do stacji Bielsko-Biała Główna znajdują się w środku i na końcu składu pociągu.
Jak na Polregio które nie miało kiedyś opinii zbyt dobrej.
Przystanki
Teraz muszę niestety zmienić zdanie. Opinia jest po prostu... Opinię wystawiam piękną. Komfort podróży wygodny. Miejsca na nogi dość. Tapicerka nawet, nawet wygodna. Fajnie tapicerowane siedzenia. Otwieramy sobie drzwi. Jest przedział dla rowerów. Na większy bagaż. Tu mamy Regio. Numer pociągu. Drzwiczki się same zamykają. Luksus. Idziemy następny wagon zobaczyć. Ostatni. Nie, jest zamknięty. Wobec tego zamykamy ten. Idziemy sobie. O. I zamkniemy. O, bywają takie sytuacje. Ten wagon też zobaczymy sobie z zewnątrz. O! Mamy tu od połowy niby pierwszą klasę. To też ciekawe. Ciekawe, czy wejdziemy. Wejdziemy.
Pociąg osobowy Kolei Wielkopolskiej P K N dwa do stacji Zbąszynek przez stację Poznań Włóczęgi, Opalenica, Nowy Wąszyk stoi na torze czwartym przy peronie drugim.
Oczywiście. To jest trochę inny typ. I cyk.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej czterdzieści sześć.
To jest dział niby pier- w sumie pierwszoklasowy.
Pociąg osobowy Kolei Wielkopolskiej P K N
A tu jest druga klasa.
przez stację.
Proszę bardzo. Przedział pierwszej klasy. Takie monitorki. Wyświetlacze małe. Przy każdym, przy każdym siedzeniu, przy każdym miejscu. Monitor. Fajne rozkładane stoliki. Wszystko ładne, z cup holderami. Takie fajne, sklejkowo-drewniane.
Porady na wesoło. Bardzo mądre. Tu mamy przedział pierwszej klasy. Tu są takie stoliki. Śmietniczek. Są gniazdka. Także pełen komfort. I tutaj siedzi się tylko w jedną stronę, w kierunku jazdy. Siedzonka również jest dużo miejsca, również wygodna tapicerka. Wygodna, prawda?
Tak, zgadza się.
Tak. To jeden z pasażerów potwierdził, że jest wygodna. Tu mamy koniec składu.
Przez stację Leszno, Rawicz, Wrocław
Ja dziękuję za uwagę.
Wola Główna, Gliwice, Zabrze.
Wysiadam.
Stoi na torze pięćdziesiątym drugim, przy peronie piątym. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej pięćdziesiąt siedem.
Na mnie już pora. Muszę zmierzać już na swój pociąg, który za jakieś około dwadzieścia minut odjedzie.
Pociąg Regio Malta ze stacji Zielona Góra Główna, planowy przyjazd o godzinie dwunastej czterdzieści pięć, przyjedzie z opóźnieniem około trzydziestu minut.
Tu mamy piękną stoneczkę numer dwieście dziewięćdziesiąt.
Pociąg Regio Malta ze stacji Zielona Góra Główna, planowy przyjazd o godzinie dwunastej czterdzieści pięć, przyjedzie z opóźnieniem około trzydziestu minut.
Tak przy okazji sobie stoi zgaszona i czeka na manewry.
Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Trzymajcie się wszyscy ciepło. Do zobaczenia w następnych produkcjach. Cześć.